Cześć, siemaneczko, ludziska, dzisiaj mamy nowy odcineczek i dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy. Tak, yy, no, no. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik, zostawcie łapkę i subika. Więc no, lecimy. Dzisiaj będę nagrywał z mikrofonu. Mam nadzieję, że będzie słychać. Dobrze, wszystko. Na chwilę będę F K. A, bo dobra. Bo właśnie mikrofon muszę sobie trochę przyczepić. Tundra. O, właśnie tak. O, mam nadzieję, że teraz będziecie mnie lepiej słyszeli. Aha. Jestem niebieskim. Dobra. Mam nadzieję, że to wygramy, ludziska. Nagrywam. Okej. Dobra. Dobra. Polecam moją taktykę, więc jakby ktoś nie wiedział jaką, jakby ktoś nie wiedział, znaczy się jaką, no to, że kupuję sobie miecz, yy, szkło, buduję się na początku szybko do irona, albo lecę szybko na sąsiada, albo już na złoto. A teraz polecimy sobie na sąsiada. Siema. Siema. Dzięki. I za miecz, gdzie ty? Aha, tu jest. To pa. Dobra. Robimy to tak. Nauczę się, że spadnę. Dobra, przeżyłem. Okej. Lecimy. Więc no, wbijajcie też vlogi, wbijajcie na vlogi z... <gasps> Ktoś zabrał moje złoto. Co? Nie, nie, ja zginę, ja zginę, ja zginę, ja zginę. Nie, żyję. A mam na pół H P, pół H P, pół H P. Uciekam. Ale no, wbijajcie na vlogi z Iwem. Yy, dlaczego? Bo dostanę nowego crossera, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to jest taki jakby motorek, tylko że dla dzieci. Tak jakby. Ale dostanę go, jak dobrze. I będziemy sobie nagrywali vlogi. Więc no. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc wbijajcie tam. Weźmiemy sobie od razu kilofik. Ja zawsze muszę mieć ułożone w ekwipunku. Nie wiem dlaczego.
Okej. Lecimy. O, przez chwilę myślałem, że to tam dziura. Że tam jest dziura. O, to tam może to. Eee, to ten gość miał... O kurde. Ja mam dwa H P mniej. Aha, co robi? Jesteśmy w Fortnite, nie? Dobra, możemy się zaraz zacząć klepkę z nim. Ej, mordo! Czy on ma kamienny miecz? Ma kamienny miecz. Ma. Mamy tą szansę. Dobra, gdzie uciekasz? Chodź tu. Czy ja miałem auto jumpa włączonego? Nie. Ej, lamusie ty. Ty. Ty, ile tu ludzi? A mam lagi. Nie chcę go z... Aha, on spadł. Szkoda. Nie chciałem go robić, żeby spadł. Ej! To ja mu rozwalę łóżko. Siema. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, jak ci rozwalę łóżko. O! Co to było? Okej, okay, dzięki, to pa. Nie ma złota. Kto mi zabrał złoto? Przyznać się. Czy zielony żyje, nie? No dobrze. Aha, czekajcie. No to ta, to tak, to tak. Ja nie mogę. Ja... Od kiedy e, nie było ostatniego odcinka, od wtedy... Aha, czy on chciał mu rozwalić łóżko? No. E, już e, nie grałem w Bedwarsy, więc to były aż trzy dni. Więc no, lecimy. <clears throat> Zostawcie subika. Subika z słoneczkiem. Okej, kupujemy sobie diaksowy miecz na początku. O nie, nie mam łóżka. O, dziękuję. O, to ten jest. To ten typek. Ten, tego, tego zabiłem. Dobra, rozumiem. Dziękuję ci. Naprawdę. On ma przewalone. Lecimy tak. Mordo. Czy ty? Oto się śmiałeś mi rozwalić łóżko? Karma. Pamiętaj, karma po prostu.
Nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiesz, mordo, ale tracisz właśnie łóżko. Więc no, pa. Było fajnie, jak się skończyło. Mamy dwa złota. Dwie sztabki. Trzy. Cztery. Gdzie jest? O, tam jest. Ej, nie zabieraj moich killów, mordo. Boję się, że, że spadnę. Kurde, mam jakieś zacinku nawet. Nie, nie zabiję go. Ja go chcę zabić. <laughs> Zabijam ich dwóch. Co? Nie? Jak to nie? Sobie dwóch zabiłem. No to... Gdzie on? Tu, siema. Spotyka, spotyka. Piu, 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 piu. Pa. Kurczaku. Czy to był kurczak? Czy jakiś, nie wiem. Ten, yy, na i. In, indyk. O, sorry. Chyba tak. Ale dobra. Aha, jeszcze jest jeden team. Tak to bym pozbierał może nawet jak są <clears throat> zbroja. Ale po co? Lecimy od razu. Z bani. Siema, jak się masz? Masz fajny dom, nie? Czy on stoi, jest w swoim łóżku? Ja go chyba nie widziałem w gierce. Ty gdzie on jest? Czy on to gdzieś... Aha, widziałem jego nick. Mordo, już po tobie. Wow. Ja go, ja go z łapki. Z łapki, z łapki. Dobra, wiesz co? Przesadziłeś. Ej! Pa! To jest szybkie budowanie. Fajnie się gra. Aha, dobra, to pa. Zagramy jeszcze jedną rundeczkę może. Czemu nie? Solo. Zagramy może teraz na desert? Czemu by nie? No. Mam nadzieję, że tą giereczkę też sobie wygramy. To chciałbym się właściwie zmierzyć z jakimś też takim program. Znaczy, da, nie uważam się... Aha. Nie uważam się za najlepszego w Minecraft, ale w Bedwars, tutaj na Livebot. Ciekawe, czy ktoś z naszych widzów jest takim dosyć dobrym, chciałby się zmierzyć. Bo ja bym chciał. Trochę łatwo mi się gra. Więc no.
Mam nadzieję, że to wygramy. Wygramy. Okej. Lecimy. Nie! Aha. Czerwo-, czer-, czer-, czerwony. Dobra. Słuchaj, miałem takie uczucie, że mi się już nigdy nie odbaguje. A się odbagowało. Jakich mamy sąsiadów? Siema, siema. Boję się, że on chce soja, ale sztucznego. Fake soy. Na początku dobudujemy się na luziku, może do, do tego. Jak to się mówi? Do żelaza. Nie, spadłem. Wiedziałem, że spadnę. Wiedziałem. Ja to wiedziałem. Ja wszystko wiedziałem. Dobra, kupujemy sobie to. Dobra, lecimy. Może lecimy od razu na złoto. Dobra, czemu nie? Da, sąsiad się nie buduje. Czekajcie. Wyrzucimy sobie żelazo. Bo jakbyśmy może zginęli, bo właściwie nie mamy żadnego miecza, by się obronić. To może nam się... Kurde, to coś jest. Jakie? Nie, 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 nie. Daj mi uciec. Kurde. Tylko żeby nie poszedł na moje łóżko. Czy nie mam? Czy ja to widziałem? A nie, dobra. Przez chwilę myślałem, że widziałem dwóch typów, które mnie stoją. Widocznie nie. Kurde, niebieski. Nie, on tu leci. Nie, please, please. Nie, nie idzie. Dobra, idzie. Mamy lepsze uzbrojenie od niego. W tej chwili. Chyba. Chodź tu. Było ci tak śmieszne? Było tak śmieszne? Chciałeś mnie zabijać? To chodź. To chodź. Ej, mordo. Idziesz?
Mordo, proszę, specjalnie. Chyba nie idziesz na moje łóżko. Nie, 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 stracę łóżko. Kurde, straciłem łóżko. Albo nie? Nie, please. Nie mam. Co? Czy ja mam tak... Ja nie mogę, ja mam straszne lagi. Wiedziałem. A nie. Myślałem, że będzie chciał mnie zrzucić. Ej, mordo. Co? Myślałem, że go trafię. Nie chcę go zrzucać, bo wiem, że ma złoto. Czy on spadł? A nie, tu jest. No mordo. Co? Dlaczego ja się trzymam? Ty, bo ja nie mam szkła. O, siema. A, spadł z, z wysokości. Vamos. I umarł. I jeszcze. U. Dobra, przez chwilę myślałem, że tam jest dziura. Myślałem takie, o nie, spadłem. Niebieski! Chyba. Ty nie chcesz mnie do czynienia ze mną. No dawaj, dawaj. Aha. To chyba nie, chyba sobie śnisz, by zbierać moje złoto. Aha, nie trafiłem. Przecież nie mam łóżka. Nie wiem, czy ten gość w ogóle myśli? Ja nie mam łóżka. Chyba trzeba, trzeba by go wyjaśnić. szesnaście złota, dziękuję bardzo. Aha, już go nie ma. Poczekajmy sobie może na jeszcze jedną rudę, byśmy mieli miecz. To też się może bardzo nam przydać, ludziska, ludziska. A nie, niebieski, siema. Jakie? Nie, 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 ja nie wiem, co się dzieje. To ja mam lagi takie? Co, co? Kurde, ja mam totalnie... O, czy on zabrał moje złoto? Się boję, że on chce mnie rzucić. Czy on leci na moje łóżko? Aha. Przyszedł tu. Nie wziął mojego złota. Hmm? To nie jest moje złoto. To złoto. Znaczy na pewno nie jest twoje, jak nie zostawiłeś lajka i suba. Nie, nie! Sam spadłem. Ja nie mogę. Jak jestem słaby. Oj. Next match, jeszcze jedną giereczkę. Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Okej. Teraz bierzemy tundrę. Czy nie ma? No, jest. A będzie tru, tun, trundra, chciałem powiedzieć. Tundra. To będzie chyba dobre zakończenie. Dobra. Chyba to wygramy.
Nie! Aha, spadłem. Jestem ciemnozielony. Jak komentarze by, by działały, no to napiszcie, jaki jest wasz ulubiony kolor. Mój to jest albo tak zielony, czy ciemnozielony. Obydwa mi się, obydwa, obydwa kolory mi się bardzo podobają. Więc nie wiem, te dwa najbardziej. Zbroja. Jaka by to zbroja? Znaczy, nie, żadna zbroja. Ja nie biorę zbroi ludziska. Oczywiście wbijajcie Dawid ze światem. To jest oczywiście u Dawida. Mam nadzieję, że wbijecie. Okay, tu mam już dobudowanie. Zrobiłem takie słodkie. Czy komuś... Aha. Czerwony się uważa za super króla. No sorki mordo, ale... Dobra. To ty? O Boże, co? O, co my? Co? Co? Jak? Nie, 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 please, please. Super, że masz te twoje cheaty. Ale mnie nie zabijaj. Co mi nie rozwali łóżka? Jak ja mam szczęście. To jest po prostu super szczęście, nie? A czerwonego już przecież nie ma. Pójdziemy sobie na środeczek. Po złoto. Są jeszcze cztery ludzi do rozwalenia. Mam nadzieję, że... Aha. Mam nadzieję, że to wygramy. Bo jak nie, to się załamię naprawdę. Dobra, lecimy na... Znaczy żelazną zbroję. Weźmiemy sobie dużo budulca, bo to nam się bardzo, bardzo może przydać. Aha, my przecież mamy łóżko, już mówię takie chcę w głowie mówię. Musimy, nie możemy spaść. Znaczy, no, nie chciałbym. Ale no. Jak bierzemy to, robimy to tak. Lecimy. Aqua. Chyba, chyba straci łóżko, wiesz.
Mam nadzieję, że, że, że chcę mieć Minecraft Java. Byśmy sobie grali tam może w jakiejś A C M C, więc ukław, ukła, kła, kła, kławku, kławkego. Więc mam nadzieję, że zostawisz teraz łapkę i subika, bo później sobie będziemy... O kurde. Zabiję go. A dzięki, dzięki za to miecz, nie? Dzięki. Aha, wygrałem. Jej. Ej, dobra giera, nie? Super giera. Aha. Więc będziemy już kończyli ten odcineczek. Zostawcie lajka i subika. Mam nadzieję, że znowu będziesz na następnym odcineczku. No i pa pa.